Dobra, więc witam was ponownie w odcinku z Geometry Dasha i dzisiaj będę próbował przejść mojego pierwszego Medium Demona. Jak na razie to demony, które przeszedłem, to jest Easy Demon, Extreme Demon nie zaliczałem, dlatego było to przez przypadek przeszłem na Instant Complete. Więc tak, postanowiłem, że przejdę to na Practice Mode, żeby odcinek nie był tak przedłużany, jak to będę przechodził normalnie. No i dobra, bez przedłużania zaczynamy.
I'm just out on my own, searching for the real reason to feel human. Outside my
Ale te dekoracje to są bardzo fajne.
that is where I find a way out and break away from you.
O. No i to jest bardzo fajne.
I'm just out on my own.
O, 36% jak na początek, to spoko nawet. I na takiego Medium Demona.
I'm just out on my own, searching for the real reason. I'm just out on my own, searching for the real
O, no scope. Tyle jak jesteśmy na tej kulce, co tak się tam klika. <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale, o. Ale tu chyba jest losowo, tak mi się wydaje, te lasery. Bo wcześniej tak nie było.
Out on my own, searching for the real reason to feel human. Outside.
Ja. Ale piosenka akurat mi się bardzo podoba. I te dekoracje nawet pasują do niej, nie wiem czemu.
Break away reason to feel human.
Ajajaj. Tam są te takie jumpaty i ja zapominam o nich i zawsze tam klikam idealnie.
I'm just my comfort zone. That is where
A nie, ja myślałem, że gram tym, kostką, nie UFO dalej. Ale bym poleciał, nie?
That is where I find a way out.
A dobra, tego nie klikasz, okej.
Comfort zone.
Ej, praktycznie tylko tego UFO parta mogę ogarnąć i będę dalej ten. Będę dalej na mapie. Dobra. Hop. Ale żem odwalił, nie? O, Boże, po co ja tam klikałem, nie?
I'm just that is where
Jezu, ja zapominam, że tam trzeba klikać, nie? Co jest ze mną?
I'm just I'm just out on my own, searching for the real reason to.
Ja myślałem, że tam jest jump pad jakiś, a to ja tam muszę kliknąć. To na górze jednak było, kurde, dobra. 72%, dobra. Zrobimy to na tym odcinku.
I'm just out on my own, searching for the real reason to feel.
No co jest?
I'm just out on my own.
Co? Przecież kliknąłem, jak... Co jest? Ja!
I'm just out on my own, searching for the real reason to. I'm just out on my own, searching for the real reason to feel human. Outside my comfort zone, that is where I find a way out and break away from you. I'm just out on my own, searching for the real reason.
Nie, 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 nie. Za wcześnie kliknąłem, nie na te kółko, nieważne, ja już to klikałem. Ja...
I'm just out on my own, searching for the real reason to feel human. Outside my comfort zone, that is where I find a my own, searching for the real reason to feel human. Outside my comfort zone, that comfort zone, that is where I find a way out and break away from you. I'm just out on my own.
Ja...
That is where I find a way out and break away from you. I'm just out on my own.
Tak.
Real reason to feel human. Outside my comfort zone, that is where I find a way Out and break away from you. I'm just out on my own, searching for the real reason.
No oczywiście, że w to nie trafiłem, nie? Bo ja nie mam pytań nawet.
Just out on my own, searching for the real reason to feel human outside my comfort zone. That is where I find a way out and break away from you. I'm just out on my own, searching for the real reason to feel human outside my comfort zone. That is where I find a way out and break away from you.
Jezus! O Boże! Jest! Jest! W końcu! Padaj mi z tym Explorera. Progresses 5%, 36, kurde. To 217 attempts. O, attempts, normal practice 132, free play completed. <laughs> Od 14:50 do 16:04, nie? <laughs> No dobra, dzięki za odcinek i widzimy się w kolejnym. Bye.